Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy z krzyżówką. Dawno, dawno nie drapałam już tej krzyżówki, więc dzisiaj sobie zdrapiemy z numerem 10. Ja przybliżę i zaczynamy sobie drapać, bo to jest czasochłonne, a już jest późna godzina. Trzeba iść spać, <laughs> Adasia kłaść spać, więc postanowiłam, że jeszcze przed snem sobie relaks. Zaczynamy z literki R. No i co? Może ja tak rzeczywiście przybliżę Was i będę Wam po prostu przesuwać. I szukamy literkę R. Kra. Membrana. Tutaj mamy R. Dobrze. Teraz niebieska strona. Caryca mi się od razu tutaj pokazała. Tutaj mamy jeszcze literkę R. I na zielonym mrok, targ. Już dawno jakoś tak nie drapałam tej krzyżówki. No i super. Teraz sobie na wieczór taki relaksik. Literka P. Literka P. I tutaj mamy P. No, więcej nie ma. Ale z literką P zawsze był jakiś taki problem. Paw. Przemiana. Więcej nie ma. I tutaj pole. Zupa. No i koniec. Dobrze. Kolejna literka będzie to literka M. I mamy tutaj w bonusie emisja. I szukamy fioletowym literki M. Mini. Membrana. Więcej nie ma. W niebieskim. W niebieskiej zdrapce części, można tak powiedzieć. Mleczarz. Więcej nie widzę. Tutaj mamy mrok. Poczekajcie. Motyl. Dobrze. Szukamy kolejną literkę. Jest to literka B. B. Heban. Balet. Membrana. No i koniec. Teraz niebieski. Nie widzę tutaj B. I teraz w zielonym globus. No i to by było na tyle. No, dużo nie ma tej literki. Kolejna literka jest to literka D. I szukamy Ada, Iliada. Więcej nie widzę. W niebieskim Udo. Udo. Więcej nie widzę. I teraz tutaj dzwon.
Handlarz. No i więcej nie widzę. Kolejna literka jest to literka J i mamy tutaj emisję. Ok. I szukamy fioletowej. Czy jest? No i zobaczcie, nie ma. No po prostu tutaj mamy klej. Klej. Więcej nie ma. A w zielonym Jan. Mamy Jan. No i więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka jest to literka F. No i szukamy fioletowej. Czy jest jakaś literka F? Nie widzę. Efekt. Fuga. Więcej nie ma. Elf. Więcej nie ma. Dobrze. Teraz kot miauczy. Literka X. Nie będziemy tego szukać, ale jak się znajdzie, to po prostu ją zamalujemy. Teraz literka E. Więcej nie ma. Tu szukamy caryca. I więcej nie widzę. No i teraz tu. Tutaj mamy motyl. I więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka O. No i szukamy O. Obiekt. Wielkanoc. Ozon. Noe. Więcej nie ma. W niebieskim. Udo. Uskok. Tutaj mamy lato, osa, kanion i w zielonym oko, dzwon, globus, motyl, pole, uzurpator. Dobra. Kolejna literka jest to literka S. Mamy tutaj emisja i szukamy S fioletowym. Sun. Więcej nie ma. Kicia miauczy, uskok, osa. Więcej nie widzę. I teraz tutaj mamy S, globus i więcej nie ma. Dobrze. Kochani, następna literka jest to literka W. Szukamy, w bonusie nie ma. Ulewa. Więcej nie widzę.
Czy tutaj coś jest paw? Więcej nie widzę. I teraz dzwon, dzwon i więcej nie widzę. Muszę puścić kota, bo miauczy. Poczekajcie. No, nie chciał wejść. Chcę tylko jedzonko, żeby mu dać. Dobrze, literka Z. Szukamy Z w niebieskim, w fioletowym. I mamy tak, ozon, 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 tutaj Z, Z, Z. Ok. Teraz w zielonym zupa, dzwon. Czy jeszcze gdzieś jest? No, o, tutaj jeszcze mamy, zobaczcie. Dobrze. Kolejna literka. Na razie nie mamy, słuchajcie, ani jednego słowa. Emisja. No i szukamy tutaj E. Heban. Tutaj mamy Lech. Ulewa. Tutaj mamy E. Tutaj mamy E. E. Noe. I balet. No. Ale nie ma. Nie ma ani jednego słowa. Efekt. Przemiana. No i nic więcej. I teraz tutaj elf. Pole. No i koniec. Dobrze. Kolejna literka. Jest to literka I. Emisja. No kochani, zapowiada się fajnie, ale czy to tak będzie? Zobaczymy. I tutaj szukamy obiekt. Wielkanoc. Mamy I, mamy I, mini, Nikę, ale słowa nie ma ani jednego. Teraz tutaj, tutaj i Kain, przemiana, ale słowa nie ma ani jednego. Teraz Igielit, Nil i tutaj mamy I. No i nie ma ani jednego słowa. Trzy literki. Czy będzie literka A? Mamy literkę A, kochani, mamy bonus. O, ale się cieszę, mamy bonus, tralala. No i musiałam przerwać po raz kolejny, żeby, słuchajcie, zrobić zdjęcia. No i co? Szukamy literki A fioletowej. Ja już się cieszę, no bo już jest bonus. Nawet jeśli będzie, że tak powiem, zwrot, to i tak się cieszę. Mamy kra, tabaka, Iliada. Mamy tutaj pierwsze słowo Ada. Będzie pierwsze słowo. Tutaj membrana, Wielkanoc. Ok. Teraz w niebieskim. Fuga, paw. Mamy pierwsze słowo paw, hala, Tutaj mamy A. Mamy drugie słowo osa. Dobrze. Caryca, Kain, przemiana. No jakby była literka N, to też by była jakaś tam większa wygrana. Mamy tutaj, bo byłoby słowo trzecie. I w zielonym szukamy teraz Jan, Marki. Tutaj mamy A, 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 Tarka. Dobrze, no nic więcej nie ma. Ale mamy jeszcze dwie literki, więc wszystko jeszcze się może wydarzyć. Jest to literka L i szukamy tutaj fioletowej. Balet, tlen, Wielkanoc, Lech, Iliada. Mamy pierwsze słowo, nie, drugie słowo w fioletowym. Teraz niebieski. Klej, hol, hala. Tutaj mamy L. No ale nic nam to nie daje. Dobrze. I teraz tutaj mamy pole. Pole mamy słowo. Tutaj mamy L, elf, mamy słowo. Tutaj mamy i co? Nic więcej. Chyba nie ma. Tutaj jeszcze mamy globus. No dobrze. Teraz ostatnia literka. Czy coś nam da, czy nie? Jest to literka G. No i zobaczymy. Tutaj widzę, że nie ma G. Tutaj fuga, ale fuga nam nic nie daje. A z tej strony mamy Lugano, tak. Tutaj globus mamy, no ale nie było literki U. No dobrze, ale i tak jest fajnie. Nie było literki K, T, C, więc nic nam to nie daje. Została nam tylko tak naprawdę emisja, bonus. Czy będzie to zwrot, czy będzie coś więcej, nie wiem, ale i tak będę się cieszyć z wszystkiego, no bo wiadomo, nawet jeśli jest zwrot, to też jest fajnie, no bo nie jesteśmy wtedy stratni. Ale dobra, drapiemy. Co my tu mamy? Wow. Ja nie mogę. <laughs> Ja nie mogę. Jezu, to chyba jest moja największa wygrana w krzyżówce za 10 zł. Mamy tutaj 100 zł, a wiecie co? Sprawdzę. E, M, I, S, J, A. Emisja. Nie, no nie. Jestem po prostu w szoku. <laughs> Stówkę tutaj można było mnożyć razy 1. Nie no, po prostu <laughs> jestem w szoku. Bardzo się cieszę, naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. No piękna, piękna wygrana. Dawno takiej nie było u mnie, naprawdę. No za 10 zł zdrapeczka, stóweczka, super, bardzo się cieszę. Zapraszam Was też na moje życie w Polsce, zapraszam Was tam na rozdanie. Subskrybujcie, komentujcie. Mam nadzieję, że takie wygrane będą częściej. No, zdrapeczka z numerem 10 dała mi taką fajną wygraną. Bardzo się cieszę. No Jezus, kochany. Pozdrawiam, kochani, buziaczki. Trzymajcie kciuki za kolejne drapingi. Pozdrawiam, buziaczki, <laughs> pa, pa. Idę powiedzieć to mężowi, bo no, fajna wiadomość, nie? Buziaczki, pa.